Europejskie rozporządzenie dotyczące usług zaufania, które zaczynamy stosować od 1 lipca bieżącego roku, w zasadniczy sposób porządkuje sprawy związane czy to ze stosowaniem podpisów elektronicznych, czy ze stosowaniem innych usług zaufania, które polegają na przykład na dostępie do danych w sposób kontrolowany, w sposób, który pozwala związać osobę wykonującą jakieś działania na danych, na dokumentach i zarejestrować ten fakt w systemie. Wszystko to razem powoduje, że nasze działania rejestrowane stają się działaniami pewnymi, udowadnialnymi, bezpiecznymi dla obydwu stron, zarówno dla osób, których dane przetwarzamy, jak i dla osób, które te dane przetwarzają. Wyobraźmy sobie sytuację pacjenta, który w wyniku działania lekarzy doznał jakichś szkód, który jest w stanie udowodnić, że nastąpiły takie lub inne zdarzenia dzięki temu, że ta dokumentacja istnieje. Wyobraźmy sobie również lekarza, który niesłusznie zupełnie jest oskarżany o działania szkodliwe, a ma możliwość udowodnienia, że jednak wszystko, co zrobił, zrobił zgodnie ze sztuką lekarską, że nie ma w tym jego winy. Ale co najważniejsze, że powstaje dokumentacja, która może być wykorzystywana przez innych lekarzy, przez konsultantów do stwierdzenia, czy wszystko, co powinno było być zrobione, zostało zrobione. Wyobraźmy sobie również dzisiejszą sytuację, kiedy dokumenty tworzone na papierze mogą być nieczytelne, kiedy te dokumenty mogą zaginąć i drugą sytuację, kiedy te dokumenty nie mogą opuścić systemu bezpośrednio, kiedy one są przechowane zawsze w tej samej postaci, postaci elektronicznej, kiedy one są czytelne, kiedy one są wyraźne, kiedy są kompletne. Wyobraźmy sobie też, że dzisiaj mamy już, to nawet nie jest wyobraźnia, to już jest pewność, mamy środki, że zarówno tekst może być przetwarzany bezpośrednio poprzez wypowiedzenie i wprowadzany do systemu, czy tak zwany speech to text, kiedy zapisy ręczne przy pomocy długopisów i specjalnych tabletów lub też specjalnie przygotowanego papieru mogą być przetwarzane bezpośrednio przez system i zapisywane w postaci elektronicznej, w postaci znormalizowanej i przenoszone do dokumentów. Te wszystkie technologie dzisiaj są już dostępne. Problem jest tylko w ich odpowiednim upowszechnieniu. Umocowania prawne już istnieją. Wobec tego pozostaje nam tylko czekać na upowszechnienie się tych rozwiązań, które dzisiaj są już stosowane w lepiej technicznie rozwiniętych jednostkach.